Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj mamy wielką paczkę projektu Denko. Uzbierało mi się naprawdę dużo kosmetyków, ale zacznę, słuchajcie, bo jak widzicie, mam dzisiaj kostium kąpielowy i bluzka na ramionczka. Słuchajcie, jest tak gorąco, że pokażę Wam mój niezastąpiony duet, który mi się utrzymuje naprawdę cały dzień. Dzisiaj jest niedziela, także Wy ten filmik zobaczycie w poniedziałek. Dlatego pokażę Wam, co królowało u mnie przez ten weekend, ponieważ powiem Wam, że naprawdę rewelacyjny duet to jest Missha Cho Bo Yang oraz MIYO, to jest ten puder transparentny i to jest właśnie ryżowy puder. Słuchajcie, to jest duet, który dla mnie jest rewelacyjny. I taki makijaż, taki właśnie błysk, taki fajny glow utrzymuje mi się cały dzień, naprawdę. Muszę Wam też zrobić filmik, dlaczego właśnie wybieramy kremy BB, ponieważ moim zdaniem są o wiele lepsze od podkładów, także na razie Wam pokazuję tylko ten duet. I zaczynam od projektu Denko. Tutaj mam dwa żele pod prysznic, Luxie Revive oraz Natural Secrets od Oriflame. I to jest akurat malina i mięta. Powiem Wam, że bardzo fajny produkt, ponieważ miał takie granulki, dlatego też ja ten produkt nie wrzucałam sobie na gąbkę, tylko od razu myłam nim całe ciało i miałam taki dodatkowo peeling. Bardzo fajny produkt, on kosztuje w granicach 10 zł chyba w katalogu, także bardzo Wam polecam, jeżeli macie do niego dostęp. A drugi żel pod prysznic to jest w sumie Natana prysznic, ale Natana żel pod prysznic to jest granat i marakuja, ale powiem Wam szczerze, że ten produkt był naprawdę świetny, bardzo ładnie pachniał, bo Natan też lubi takie owocowe zapachy, także bardzo fajny, bardzo ładnie tak rzeźko pachniał, także też Wam polecam, bo on kosztował w granicach chyba 10 zł, z tego co pamiętam, a tu jest 500 ml, także bardzo fajna sprawa teraz na lato. Coś, co ubolewam, że mi się skończyło, to jest Isana Power Volume, to jest akurat szampon do włosów. Bardzo fajny produkt, naprawdę on trzymał, teraz miałam ostatni dzień, bo teraz słuchajcie, mam takiego koczka niełada, jak zwykle, kiedy jest gorąco, spinam włosy, a dodatkowo to ombre też fajnie wygląda, także się nie przejmuję za bardzo fryzurą. Ale dzięki temu szamponowi mam bardzo długo takie świeże włosy i mogę sobie robić właśnie takie koczki, to mi nie przeszkadza, ponieważ teraz mam na przykład włosy czwarty dzień, także to jest jak dla mnie i jak na moje włosy to jest świetne, także bardzo Wam polecam, on kosztuje 6 zł chyba w promocji. Przechodzimy tutaj do tej torby, ponieważ sobie wyjęłam parę kosmetyków i zużyłam delikatny żel do mycia twarzy. Bardzo fajny produkt, aczkolwiek to nie jest tak do końca wydajny, ponieważ taka jedna duża pompka, jak sobie wylewałam na forolone, to było dosyć sporo tego produktu, ale powiem Wam, że on kosztuje w granicach 6 zł, także myślę, że nie ma co sobie żałować i też tego produktu dosyć sporo nakładałam, ponieważ on miał taką fajną żelową konsystencję i on był taki dosyć chłodny w swojej formule, także bardzo ładnie mi też odświeżał buzię. Także to jest zielona herbata, bardzo ładnie pachniał, no naprawdę Wam polecam, bo jest naturalny. Green Pharmacy to jest oczywiście także świetny produkt moim zdaniem.
Płyn micelarny do demakijażu Be Beauty. Cieszę się, że go zużyłam, ponieważ już koreczek zaczynał być żółty. Powiem Wam, że on naprawdę długo stał u mnie. Także zużyłam go też z przyjemnością, ponieważ on bardzo fajnie czyści makijaż. Ja Wam też zrobię porównanie płynów micelarnych do tego Be Beauty, czy warto kupować inne, droższe, chociaż i tak moim zdaniem czasami warto sobie coś pokombinować, ale ten produkt moim zdaniem w rankingu naprawdę się plasuje bardzo wysoko. A inny płyn micelarny, który już jest droższy troszeczkę, ale bardzo mi też przypasował ze względu na zapach, delikatność i to, jak Wam mówiłam, że bardzo mi ładnie łagodzi takie stany, gdzie mam czasami skórę podrażnioną, to jest Tołpa Dermoface Rosacal, bardzo fajny płyn micelarny, bardzo go Wam polecam, jeżeli macie szansę coś zamówić sobie na stronie Tołpy, to Was też od razu odsyłam w linku na dole do filmiku, który zrobiłam Wam właśnie o produktach firmy Tołpa, ponieważ również skończyła mi się ta orzeźwiająca mgiełka tonik, o której Wam mówiłam również w recenzji tych kosmetyków. To jest akurat seria Botanic Białe Kwiaty, rewelacyjny produkt. Wiem, że wiele z Was się w mojej recenzji skusiło na właśnie tą mgiełkę i naprawdę nie żałuję, ponieważ produkt jest fantastyczny. I to jest akurat Białe Kwiaty. To jest produkt właśnie, który ma za zadanie nam orzeźwić skórę i tylko po prostu wystarczy prysnąć sobie na skórę twarzy zamiast na przykład wody termalnej, bo dodatkowo mamy wspaniały zapach. Także bardzo Wam polecam, bo na promocji myślę, że tak za 15 zł ją zdobędziecie, a na 3 miesiące Wam spokojnie starczy. Dalej nawilżające mleczko Nektar Tołpa Amarantus. To jest bardzo fajny produkt na lato, ponieważ on jest bardzo lekki, delikatnie pachnie i naprawdę on się bardzo szybko wchłania, także dla mnie to jest super produkt na lato, myślę, że do niego wrócę. Ja miałam tutaj akurat 50 ml, ale tutaj mamy olej migdałowy, masło shea i amarantus. Naprawdę Tołpa bardzo inwestuje w swoje składniki, także bardzo polecam, ja nie mam żadnych zastrzeżeń. Dalej krem pod oczy, który też żałuję, że mi się skończył, bo naprawdę to jest moje odkrycie, Oriflame Optimals. Bardzo fajny kosmetyk z Oriflame. Nie wszystkie mi się oczywiście kosmetyki sprawdzają z tej firmy, ale ten akurat do twarzy naprawdę jestem zachwycona. On jest taki fajny, gęsty, treściwy, bardzo też tak fajnie szybko się wchłania, ale jednocześnie naprawdę czuć, że ta skóra jest miękka pod oczami, także bardzo Wam polecam. Nie wiem, on mi się wydaje, że kosztuje w granicy 20-30 zł, także jak na 3 miesiące to jest świetny wynik. Dalej kolejny kosmetyk, który szkoda, że mi się skończył, to jest Clarins Hydra Quench, to jest akurat ta wersja lżejsza, aczkolwiek nie żelowa. Słuchajcie, zapach jest och, fantastyczny. To jest najlepszy krem, jaki ja używałam, nawilżający, także na pewno do niego powrócę. Teraz wiem, że 30 w Douglasie jest za 89 zł, także bardzo Wam polecam, bo naprawdę się opłaca kupić ten kosmetyk ze względu na wydajność, na to, jak właśnie ładnie nam nawilża skórę i za zapach. Zapach jest przecudowny, jak kupicie, to będziecie wiedziały, o co mi chodzi. Dalej tutaj są perfumy Natana. To są akurat perfumy, które można było do tej pory znaleźć w Yves Rocher, natomiast teraz tylko królują na Allegro, ponieważ już się skończyły, znaczy wycofali po prostu. Nie wiem dlaczego, ale zawsze wycofują coś naprawdę fenomenalnego.
No ten zapach jest po prostu świetny. Jeżeli miałyście, to wiecie, o co mi chodzi, ponieważ zapach się na nim utrzymywał, słuchajcie, cały dzień, także ja byłam strasznie, strasznie tutaj zawiedziona, ponieważ chciałam też mu kupić w prezencie jakimś, czy w ogóle jak mu się skończyły, no i musieliśmy znaleźć coś innego, tym razem w Sephorze, także to już jest troszeczkę droższa zabawa. Dalej Hipp oliwka pielęgnacyjna dla niemowląt z naturalnym olejkiem ekologicznym, migdałowym. Bardzo fajny produkt. Ja uważam, że za 12-13 zł naprawdę warto się skusić, ponieważ mam na 2 miesiące fajnej pielęgnacji wieczornej. Czy teraz jak na przykład są upały, ja powiem Wam, że stosuję teraz z dużą, dużą radością ten olejek z PAT&RUB, ten chyba cytryna i kokos. Także to jest taka fajna alternatywa, droższa, troszeczkę może bardziej luksusowa, ale ta oliwka jest naprawdę bardzo fajna. No i moim zdaniem godna polecenia. Dalej zużyłam takie masełko do mycia buzi, do oczyszczania, do demakijażu z rumiankiem, tak, chyba rumiankiem, z The Body Shop. Cenowo bardzo fajnie wychodzi to masełko, ponieważ ono kosztuje 60 zł, pięknie pachnie, no i jest niezmiernie wydajne, także teraz na moje nieszczęście zobaczyłam z innej firmy takie masełko, które kosztuje około 140 zł. To jest oczywiście wysoka cena, ale to jest bardzo naturalny, ekologiczny produkt. Z tej firmy ostatnio Bogusia bardzo lubi, Sprzeszyńska, tą firmę Antipodes, także dajcie znać, czy Antipodes, dajcie znać, czy w ogóle warto kupić te kosmetyki, no ona się nimi zachwyca, ja uwielbiam oglądać, więc jak zobaczyłam to masełko na jednej z recenzji na YouTube, to stwierdziłam, że to zużyję i pewnie sobie kupię tamte na zimę, bo na zimę będę chciała taką bardziej treściwą pielęgnację zastosować u siebie. I coś, co mi się bardzo spodobało i gorąco Wam polecam, to są te płatki żelowe, hydrożelowe płatki pod oczy na bazie ekstraktu z czerwonego wina. Rozjaśnia cienie pod oczami, korekcja drobnych zmarszczek, zapobiega powstawaniu nowych. Świetne naprawdę płatki. Tutaj miałam maseczkę dołączoną błotną, którą też sobie kupię osobno, bo naprawdę no, rewelacyjne produkty ma Efektima, także się zastanawiam nad innymi produktami. Dajcie znać, czy w ogóle coś miałyście, ale te płatki, zaraz Wam w ogóle pokażę je, bo ja chyba je tutaj dla Was zostawiłam. O, to są takie płatki, słuchajcie, różowe i one dosłownie, teraz już mi, słuchajcie, troszeczkę przyschnęły, ale to są takie płatki, o, widzicie? I dosłownie je sobie tutaj przykładamy, nakładamy je i tak trzymamy. One są w ogóle o wiele grubsze, jak są nowe, także teraz to jest taki cienki flaczek, ale bardzo, bardzo fajne produkty i naprawdę ja Wam polecam. One też bardzo ładnie pachną i tak nawilżają i tak ładnie uelastyczniają tę skórę, że naprawdę każdej z Was polecam. Zużyłam również próbkę Clarins Lift Extra Firming Body Cream. To jest balsam do ciała, jest bardzo treściwy, naprawdę fajny. Tylko nie pamiętam, żeby pachniał, ale wiem, że bardzo, tak naprawdę taka treściwa, fajna konsystencja, także zastanawiam się, czy nie kupić go na zimę.
Tu jest, przynajmniej wydaje mi się, że za około 100 zł widziałam na jakichś tam stronach typu Glamour. Także no zobaczymy, bo naprawdę na jesień szykuje się super pielęgnacja, aczkolwiek bardzo droga, którą sobie zaplanowałam, także nie wiem, czy akurat na to będę chciała przeznaczyć to 100 zł. Marion Spa to jest jedna z moich ulubionych w ogóle maseczek, to jest mikrodermabrazja ekspresowa, która ładnie, delikatnie złuszcza i ten peeling i maseczka, one naprawdę świetnie działają, bardzo Wam polecam. Jeżeli macie dostęp do tych maseczek, to koniecznie spróbujcie, bo one są fenomenalne. Mnie akurat przesyła je moja Wicka, także bardzo serdecznie ją pozdrawiam, ponieważ jest niezastąpiona. I dalej zużyłam perfumy. Perfumy to jest ta podróbka Chloe, którą ja mam w oryginale teraz. Bardzo fajne, bardzo długotrwałe. Ja wszystkich moich koleżanek, wszystkie moje koleżanki namówiłam na nie. Ja wiem, jakie niektóre z Was mają zdanie o kupowaniu podróbek, także nie będę się zagłębiać w ten temat. A i co? Zużyłam takiego bubla Garnier. Nie wiem, czy Wam już pokazywałam. To jest od niby 48 godzin, co jest w ogóle absurdem dla mnie. To jest antyperspirant, intensywny, niewidoczny, suchy krem. Nic nie robi, nic Wam nie robi po prostu. Jest tragiczny, w ogóle się syfi. Wszędzie, słuchajcie, aż mi się kruszy. Nie polecam Wam kompletnie, za 10-12 zł nie opłaca Wam się tego produktu kupować. A no i zużyłam taki fajny żel, krem, też Wam pokażę niedługo w tagu, ponieważ to jest krem do twarzy z rozgwiazdą firmy Mizon. Bardzo fajna rzecz, ja myślę, że kiedyś się skuszę na pewno na pełnowymiarowe opakowanie, bo mnie bardzo ciekawi ten składnik i jak on się będzie dłużej zachowywał na mojej skórze. No i chyba zużyłam już ostatnią rzecz, to jest Green Pharmacy, to jest olejek jedwab w płynie do końcówek. Też bardzo fajna sprawa, aczkolwiek nie jest aż tak bardzo wydajny, jak myślałam, ponieważ ja bardzo długo miałam na przykład Biosilk, ten jedwab do włosów, chciałam coś spróbować innego. To jest naprawdę fenomenalny produkt, bardzo ładnie i tak te końcówki tak lśnią po tym produkcie, ale no wydaje mi się, że nie jest aż tak bardzo wydajny. No i słuchajcie, nie ma już puste opakowanie, także dajcie znać, co sądzicie o tym denku. Ja od razu, bo jest naprawdę gorąco, nie wiem, jak wytrzymał upał w ten tydzień, także na spokojnie sobie zaraz zrobię dla Was ulubieńców, a już w środę zapraszam Was na tak, także trzymajcie się, hej!